Wracając do kraju. Rząd przyjął projekt nowelizacji o ustawy o krajowym systemie cyberbezpieczeństwa. Już o tym Państwu wspominałem. To w skrócie się nazywa K S C. Będzie on wymagał od podmiotów kluczowych i ważnych, yy, i wprowadza taką terminologię, wdrożenia bardziej rygorystycznych środków zarządzania ryzykiem i zgłaszania incydentów bezpieczeństwa. Przypominam Państwu o tym dlatego, że teraz zapraszam na rozmowę z Piotrem Mieczkowskim, członkiem zarządu Krajowej Izby Gospodarczej Elektroniki i Telekomunikacji. Witam, panie Piotrze.
Dzień dobry.
Najważniejsze zmiany w nowelizacji przyjętej przez rząd, czy to... No i druga część tego pytania, bo to pewnie będzie prościej powiedzieć, krok w dobrą stronę, w stronę większego bezpieczeństwa, czy nadregulacja?
To jest krok niestety w złą stronę, dlatego że rząd sam sobie przeczy. Mamy raporty zespołu pana Brzoski, sprawdzamy, mamy raporty no, wybitnych ekspertów z firmy E Y, mamy też opinie profesorów z S G H i różnych uczelni, ale też ekspertów rynkowych wskazujących, że Polska wprowadza największą nadregulację w Unii Europejskiej w zakresie transpozycji prawa, czyli przeniesienia zapisów dyrektywy N I S dwa do Polski. I jedną z takich największych nad, no, nadregulacji jest kwestia dostawcy wysokiego ryzyka. W skrócie chodzi o to, że historycznie była taka rekomendacja promowana przez Stany Zjednoczone, aby wprowadzić i wykluczyć właściwie takie, wprowadzić przepisy i wykluczyć w szczególności dostawców chińskich z sieci pięć G, nazywa to się pięć G Toolbox, ale te przepisy nasz rząd wspaniałomyślny przekopiował do wszystkich innych prawie branż, bo osiemnastu sektorów, o których tutaj rozmawiamy, i właściwie rząd, a tak, tak zwane kolegium do spraw cyberbezpieczeństwa, prawie w każdym sektorze gospodarki będzie mogło wykluczyć dowolnego dostawcę na bazie tak naprawdę również politycznych kryteriów. Więc rząd sam sobie przeczy, ale podobnie, powiem szczerze, jest z, z regulacją nadchodzącą kryptowalut. Czytałem o proteście, jaki przedsiębiorcy wysyłają do prezydenta Karola Nawrockiego, aby zatrzymał tak zwane wdrożenie dyrektywy MiCA o kryptoaktywach. Tam podobnie mamy do czynienia z gigantyczną, z gigantyczną nadregulacją. A co to oznacza dla, dla przedsiębiorców? No to będą miliony złotych wydane na potencjalną wymianę sprzętu za x lat, bo to może być cztery albo siedem w zależności od branży. No i też nowe wydatki związane z audytami i ze szkoleniami. Tutaj bym chciał podkreślić, że to, że dbamy o cyberbezpieczeństwo, jest dobre i to, że rząd powinien wdrożyć N I S dwa, no jest to dyrektywa unijna, to powinno nastąpić. Natomiast ja miałem wrażenie, że obecny rząd, ten nowy od dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, słucha przedsiębiorców i nie będzie wprowadzał nad, no, nad większych, większych regulacji niż te, które byśmy się mogli spodziewać. No niestety jest na odwrót i to jest kolejny zły przykład, jak niestety rząd nie słucha polskich przedsiębiorców.
Czy pan wie, czy pan już zdążył się zapoznać z tymi przepisami na tyle, żeby móc powiedzieć naszym widzom, jakie środki zarządzania ryzykiem będą teraz wymagane? Czy, no bo już pan wspomniał o tym, że firmy, yy, może nie w większości, ale część firm nie jest gotowa na ich wdrożenie. Będzie to wymagało dodatkowych inwestycji i to pewnie niemałych. A na czym będą polegały te inwestycje? Na czym polega tutaj problem?
Problem tego dostawcy wysokiego ryzyka polega na tym, że właściwie ciało polityczne, a taki w dużej mierze jest Kolegium do Spraw Cyberbezpieczeństwa, będzie wydawało opinię na temat, czy dany dostawca rozwiązań I T jest bezpieczny lub nie. No i jeśli będzie niebezpieczny, to kolegium może wydać opinię, że taki sprzęt należy po prostu usunąć. I teraz przykładowo, jeśli mamy takie routery zainstalowane w sieciach stacjonarnych za środki unijne, których czas wydatkowania jest siedem, często nawet do dziesięciu lat, mówię o amortyzacji sprzętu, no to w tym momencie ten sprzęt trzeba będzie usunąć i to w miejscach całkowicie nierentownych, bo ja przypomnę, że wydatki kierowane na tak zwane białe plamy i na budowę sieci światłowodowych w terenach nierentownych, no są projektami nierentownymi, więc właściwie przedsiębiorcy za siedem lat mogą obudzić się w sytuacji, gdzie, a nawet za cztery w przypadku, przepraszam, przedsiębiorców, bo ten czas dla przedsiębiorców telekomunikacyjnych jest krótszy niż te siedem lat wspomniane przeze mnie, no i nagle będą mieli problem z wymianą sprzętu, czyli poniesieniem wyższych kosztów wymiany sprzętu, a to się przełoży na wyższe koszty dla konsumentów i polskich przedsiębiorców. Natomiast wspomniał Pan o zarządzaniu ryzykiem i o tym, co ci przedsiębiorcy kluczowi czy ważni, których oficjalnie rząd szacuje na osiemnaście tysięcy, a tak naprawdę szacunki rynkowe to około trzydzieści czterdzieści tysięcy podmiotów. No one będą musiały zarejestrować się w odpowiednim systemie, monitorować incydenty, do czterdziestu, często czterdziestu godzin lub nawet dwudziestu czterech je zgłaszać. Będą musiały robić regularne audyty co dwa lata i tak dalej. To też się tyczy oczywiście podmiotów publicznych, więc możemy się spodziewać bardzo dużych wydatków na tego typu działania, również na wspomniane przeze mnie audyty czy szkolenia. Po części jest to dobra informacja, mówię po części ta wynikająca z edukacji, ta wynikająca ze szkoleń, czy z chęci podnoszenia cyberbezpieczeństwa w Polsce.